Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W poprzednim filmie zaskoczyłem Was niebagatelnym suchar. Stop, stop, przerwa, chwila, stop. Ostatnio zauważyłem, że gubię kawałki wyrazów, tak więc już nie chce mi się pisać tych takich tam, wiecie, tych tekstowych, że o, tu zgubiłem kawałek wyrazu czy coś, tylko po prostu przymknijcie oko. Suchar, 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 niebagatelnym. Natomiast dziś witam Was po prostu z dachu tej wiaty. Tak więc wow, tyle na początek, na rozluźnienie. Dzisiaj wyjątkowo, jako że już chyba od kilkunastu odcinków nie mieliśmy okazji szanownego pana witać, jest także drugi współtwórca mapy, Górale Gimcio.
Dzień dobry. Wieczór. Ziomek.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego przez chwilę tak wstrzymałem głos, nie dokończyłem Górale. Toż,
No, bo myślałem, że powiem V4.
tak, koniec, wydało się. O kurde, ale spaliłem, jest tutaj nie ta zakładka.
Ale chuj.
Górale zmieniają nazwę na V4 i to jest już potwierdzone. Zresztą chyba będzie też w tytule, więc żadna niespodzianka. No trudno, dobra. Co w dzisiejszym odcinku? Ile tam? 3 dni temu chyba były prace nad mapą. Wracamy do Was dość szybko, bo właśnie po kilku dniach zaledwie. Z nową garścią informacji. O, kto nie widział, może jeszcze pokażę raz tą klapę.
<laughs>
No. A, dobra. Także to cały czas działa. Lecimy dalej. O, jako że już tutaj jestem. Zobaczcie, jest kupka kamieni. Gimcie, co powiesz o tej kupce? Widziałeś, tak. Robiłem to na live streamie.
No, widziałem.
Za jakieś tam urozmaicenie, jeżeli chodzi o otoczenie wizualne gospodarstwa. Tu zaraz obok jest nowe pole, które mogliście zobaczyć a propos na fanpage'u, gdzie Was serdecznie zapraszamy. Jest w opisie facebook.com/thecrazyrafik. Zapraszam, tam są zawsze jakieś newsy a propos de factos,
Ankiety i tego typu takie ciekawostki z mapy.
ankiety, tak. No tak więc to jest pole. Te pole darzę, to jest chyba moje nowe ulubione pole, jeżeli chodzi o mapę.
Sentymentem.
Kiedyś moim ulubionym polem było to pole tutaj, ale już go nie ma. Dlatego teraz moim ulubionym polem będzie to. A ja już może serdecznie zamknę mordę i pójdziemy dalej. O, patrzcie, tutaj jest opał dodany, jest drzewo. Tego chyba nie było ostatnio. Z całą pewnością. Dobrze, jeżeli chodzi o gospodarstwo, tutaj się nic nie zmieniło.
To nic się nie zmieniło chyba.
Teraz pokażemy Wam ułatwienie, które pomoże Wam, jeżeli będziecie grać, załóżmy na multiplayer z kumplami.
No nie.
No i wiecie, no możecie się tepać tabulatorem między maszynami, ale to jest takie trochę wieśniackie, nie oszukujmy się. Dlatego specjalnie dla Was przygotowałem Fajny system przemieszczania się pomiędzy gospodarstwami. Na razie pomiędzy pierwszym i trzecim. A wygląda to tak.
Taka winda.
A wygląda to w sumie... O, tutaj w sumie nie jest do końca przemyślane. To powinna być jeszcze też chyba ta. No nieważne. Wchodzimy sobie tutaj. Wchodzimy do altanki. I voila. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy... Halo, halo PDA.
Brawo, się.
Tada. Dobrze. Oczywiście możemy bez problemu wrócić. Idziemy po prostu z drugiej strony stołu i wracamy na gospodarstwo. A propos monetka. Fajne, fajne. Myślę, że za taką świetną, innowacyjną rzecz łapka poleci w górę. I komentarz. Taki ku pokrzepieniu serc. To nie jest tak, że my robimy te pierdoły i się opierdzielamy. Tak naprawdę jest zmarnowane codziennie po kilkanaście godzin. Moje, Gimcia, Gracjana i innych ludzi, którzy nam pomagają. Więc docencie to, cholera.
A ile prądu?
I prąd. Kto nam to... Jak nie pobierzecie z oryginalnego linku, to pójdziemy z torbami. Dobra.
No, z torbami. Komputer będę musiał sprzedać, żeby za rachunek zapłacić.
Teraz żebyście tutaj nie przysnęli, lecimy do wisienki na torcie odcinka, a potem będziemy objadać z boku jeszcze, jak coś tam znajdziemy ciekawego. O!
Tutaj mowa o nowym sklepie.
To jest taki prequel. Mamy tutaj reklamę, którą napotkałem na drodze.
<laughs>
No więc może ja tu pozostawię już wam do oceny, nie będę tutaj komentował, bo tu nie ma co komentować. Wiemy, jak to będzie z Farmingiem 17 prawdopodobnie, więc idziemy dalej. I perełka, jeżeli chodzi o ten odcinek, czyli nowy wystrój sklepu Agromet, dealera maszyn Agromet, tak można powiedzieć.
Górale.
A ja, sorry, Agromet Górale. Dobrze. Tak więc tak to się prezentuje. Jest powiększone miejsce przede wszystkim, tak więc jeżeli będziecie chcieli zakurwiać Lexionem 780 po góralach, to nie będzie teraz problemem podczepienie się tutaj i nawrócenie z headerem i tak dalej. Tak więc łapka w górę dla nas, kolejna piąteczka, zbijamy z wami. Wiemy, że ciężko było tutaj się z Lexionem nawracać, teraz nie będzie to problemem. O ile się jeszcze te linie ustawi na środku, bo nie wiem, czy nie zrobiłem tego. Tak. <laughs>
To są na środku, są okej.
No dobra, no to testowo zakupię Lexiona.
No, wszystko było testowane przeze mnie, także
Nie? Tylko, że... Tylko nie wiem.
nic nie musiałeś zmieniać.
Tylko, że to chyba nie jest w tym tamtym. Zobaczmy zresztą.
Jest odpowiednio, bo skupywałem headery, próbowałem podpiąć holmerem, nawet to dałem radę, także.
No ale... Oj, aż mi się przymieliło. No tutaj jest na tyle miejsca, żebym troszkę na to odsunął od brzegu tutaj kawałek, ale no jest naprawdę tutaj. Możecie na ten, tak jak pod Tesco bączki polonezem kręcić, tak samo tutaj jest wystarczająco dużo miejsca. Co ciekawe, teraz możemy zajść sobie tutaj z tyłu i tu też jest jeszcze miejsce.
Więc możemy takiego Tokyo Drifta tutaj robić. O, aż mnie przycina. Zobaczcie.
No, tylko nie wspomniałeś o tym, żeby nie jest zagospodarowana.
Teraz tak. Tutaj jeszcze na pewno dojdzie wapno, o którym wspominałem na poprzednim filmie. Jeżeli nie słyszałeś nic o wapnie, co? Rafik, jakie wapno? Odsyłam do poprzedniego filmu. Na pewno na końcu będzie okienko z poprzednim filmem, czy tam z making ofami, tak zwanymi, prezentacją, ale zapomnę dodać adnotację, więc musisz być wyrozumiałym i przejść przez kanał. Zobaczcie, mamy alternatywny drugi wjazd do sklepu. W pełni funkcjonalny. Jest także oznaczony wjazd. Będzie więcej oznaczeń, będzie więcej reklam, będzie więcej wszystkiego. Z tą samą wydajnością, tak więc no, coś pięknego was czeka. Jeszcze kilka przeróbek cierpliwości, ale myślę, że będzie na pewno warto.
Bo nie wspomniecie o otwieranych bramach o godzinach.
Dobrze. No, tak więc jeszcze teraz demonstracja. Bramy będą otwierane od godziny. A to jest od to ten log to nie moja wina, jakby co, to jest od polskich maszyn.
7.
Jakby co. Dobra, weźmy sobie 6:08. No, teraz ogólnie bramy otwierają się od 7, tak więc teraz się zamkną. Bram, kiedy są zamknięte, w żaden sposób nie możemy otworzyć. To jest ogólnie dość znany tam patent, więc
Już na niejednej mapie tak jest.
nie jest to nic specjalnego akurat, no ale górale też to dostały w końcu. Już raz było, ale zbagowane.
Gdzie?
Tylko teraz taka nowość. Ej, ziomeczku, nie wklejaj się we mnie.
No.
Otworzonych bram, na otworzone bramy nie mamy kompletnie wpływu. Co jest no, normalne. No, nie będziemy się wpierdzielać do czyjejś firmy i zamykać mu bram. Tak więc te bramy są otwarte i tak samo ta, jak i ta brama żyje swoim życiem, można powiedzieć. No i to właśnie, nie powiedzieliśmy, co maszynach są maszyny pokazowe. Oczywiście
Panie kierowniku.
nie można. Tutaj one są zarezerwowane, powiedzmy. Dobrze, co dalej?
Są przyklejone do kostki, ani rusz.
Po prostu miejscowi chuligani wieczorem podpierdzielili akos każdego i nie idzie tym ruszyć. Może na góralach kolejnych coś się z tym naprawi. Na razie. Na razie.
Znikną, pojadą do właścicieli.
Dobra, zobaczmy jeszcze ze zmian bieżących. Dobra, teraz jeszcze słów kilka odnośnie kupowanych pól. Jak na razie mam około 6 godzin pierdzielenia się z tym gównem. Nie polecam tego so much.
O.
Dojechałem do pola numer 30. Czekajcie, 39 chyba na radarze, jak sobie zobaczycie, od północy całej. Więc to jest strasznie upierdliwe. Reszta jeszcze jak numerków teoretycznie jest ok, ale wszystko jest do sprawdzenia. To jest bardzo bolesne, jeżeli chodzi o robienie mapy. Naprawdę I też nie mam pewności, że to będzie działać, bo możliwe, że się gdzieś pomylę, tak dalej. No ale cóż, to trzeba przez to przebrnąć. Dodałem, nie wiem, nie mówiłem o bocie, nie mówiłem,
Mówiłeś w poprzednim odcinku.
że jest aktywne błoto, ale jeszcze nie było. Chyba.
Było już, bo mówiłeś, że było testowane, że no wszystko mówiłeś, to pamiętam.
No dobrze. Ja? No dobrze, dobra. Rzućmy jeszcze okiem, co zostało zrobione. O, ora w transie mówiłem. No, dzisiaj bardziej tak chilloutowo, ale no, nie musimy się.
Kiedy mapa? Rafał, kiedy mapa?
Kiedy mapa zapytałeś? Oczywiście w imieniu widzów zapytałeś. To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, ale odpowiedź moja jest taka. Nie wiem. Znaczy,
Nie. Odpowiedzią na to pytanie jest... Chociaż nie, to nie będzie taka dobra odpowiedź.
nie, po prostu widać, że cały czas są kolejne zmiany, więc nie możemy powiedzieć, że mapa zostanie wydana za 2 dni, skoro są kolejne pomysły. A każdy realizowany pomysł to jest fajniejsza mapa.
I każde zadane pytanie, kiedy mapa, opóźnia pracę, bo trzeba na nie odpisywać.
No, w tym czasie mógłbym kolejne pole już zrobić. Swoją drogą. Taka prawda.
Prawda boli.
Także to jest odnośnie kiedy mapy. Myślę, że następnym razem wstrzymacie się z zadaniem pytania kiedy mapa. Możecie na przykład nam napisać jakieś miłe słowa. O, to jest myślę dużo lepsza opcja.
Tak jak niektórzy z użytkowników już to zrobili.
No nie wiem, czy widzicie, ale ten budynek jest całkiem inny. Kurde, no to pięknie to wygląda. Naprawdę, no.
5 zł. 5 zł.
Ta mapa powinna być rozwijana. Jakby była rozwijana przez kilka lat, to normalnie pitoki by od razu stawały wszystkim, nie? Jakby wchodzi na tą mapę. Ale też...
Rafał, to byśmy nie siedzieli tu, tylko byśmy byli w fabryce New Hollanda. Nagroda.
<laughs>
<laughs>
No, tak więc możecie jeszcze generalnie pisać swoje pomysły, chociaż my już niechętnie patrzymy na nowe pomysły, bo jest kilka rzeczy do zrobienia. Co jest do zrobienia, zapytacie? To już mam odnotowanych tutaj kilka rzeczy. Jednymi z rzeczy bieżących jest dalej właśnie miałem sprawdzić odrębność tych silosów, o których już mówiłem wcześniej. Dalej do tego nie doszedłem, ale te pola właśnie mnie zatrzymują przed rozwijaniem, przed sprawdzaniem kolejnych pomysłów, ideów.
Oczywiście. I suszarnia, której nie będzie, gdyż ponieważ Rafał ma...
Nie będzie?
No, a dlaczego? No, bo ty nie wiesz.
No nie wiem. Gimcio mnie zaskoczył teraz.
No,
Dlaczego?
bo ma tylko możliwość suszenia dwóch upraw.
Gimcio, ale jak?
Normalnie.
Wytłumacz nam. Widzowie no nie.
Tu na pewno ktoś zostawi dislike'a. No musimy teraz jakoś się tutaj...
Nie będzie suszarni, bo tylko dwie uprawy można suszyć, a dwie to za mało i stwierdziliśmy, że nie ma sensu.
Nie. Halo?
Tyle.
Dobra, przez chwilę mi przerwały słuchawki. Dobrze, no nie będziemy już tej farsy dłużej ciągnąć. Mam nadzieję, że troszkę się uśmiechnęliście przy niektórych sytuacjach, chociaż no jesteśmy ogólnie... Zbijamy piątkę z panem Strasburgerem. Można tak powiedzieć.
Mhm.
No ale myślę, że się dobrze bawiliście w tym odcinku, wręcz wybornie.
Mhm.
No ale przede wszystkim, że czekacie mimo wszystko na te górale. No i pamiętajcie, dajcie znać swoim kolegom, że jest taki kanał jak Rafik na YouTubie i on robi mapki, żeby ten zasięg rozszerzyć. Pamiętajcie, że im więcej viewów, tym więcej chęci do pracy, ponieważ wiadomo, że jest dla większej osoby, dla większej grupy docelowej. I widzimy się na live streamach w Facebooku z aktualnościami. Zostawcie suba, jeśli jesteście nowi oraz zaznaczcie ten trybik i aktywność, aby was nie ominęło. Na razie, cześć.
Cześć.